Witajcie kochani, dzisiaj środa, więc kolejny dzień, kolejną lectio divina z psalmów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię, proszę prowadź nas, aby Słowo Boże przemieniało i uświęcało nas, nas i nasze otoczenie. Amen. Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj psalm trzynasty. Lectio Divina, pierwsza część, czyli lectio, czytanie. Jak długo, Panie, całkiem o mnie nie będziesz pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną oblicze? Dokąd w mej duszy będę przeżywał wahania, a w moim sercu codzienną zgryzotę? Jak długo mój wróg nade mną będzie się wynosił? Spojrzyj, wysłuchaj, Panie mój Boże. Oświeć moje oczy, bym nie zasnął w śmierci, by mój wróg nie mówił, zwyciężyłem go. Niech się nie cieszą moi przeciwnicy, gdy się zachwieję. Ja zaś zaufałem Twemu miłosierdziu. Niech się cieszy me serce z Twojej pomocy. Chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem. Amen. Teraz druga część Lectio Divina, czyli medytacja, medytacja. Prosimy Ducha Świętego, aby w ciszy powiedział, nad jakim słowem, nad jakim zdaniem mam szczególnie odniesienie do mojego życia. No, powiem wam, że dzisiaj poruszyło mnie w szczególności te słowa. Ja zaś zaufałem Twemu miłosierdziu, niech się cieszy me serce z Twojej pomocy, chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem. I chyba jeszcze w tym tekście, jeszcze bardziej teraz czytając, zwróciłem uwagę na ostatnie słowa, czyli chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem. Powiem wam, że mam taką praktykę, że staram się codziennie odmawiać modlitwy brewiarzowej jutrznie i nieszpory. I jutrznia to jest taka modlitwa Kościoła poranna, a nieszpory y, modlitwa wieczorna Kościoła. I w jutrzni to jest właśnie takie oddawanie Bogu rozpoczynający się dzień, a w nieszporach takie dziękczynienie Bogu za właśnie kończący się dzień. I y, oczywiście te modlitwy brewiarzowe to przede wszystkim składają się z psalmów. Dlatego y, myślę, że teraz te słowa jakoś dotknęły mnie, bo jak przez jakiś czas dłuższy, wiadomo, czyta się, modli się psalmami i one się powtarzają, to czasami jest taka pokusa, no jesteś, znowu to samo, już zapamiętuję, oj, co to będzie. Ale właśnie tu te słowa z psalmu trzynastego, który teraz rozważamy, Że chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem, są dla mnie jakby potwierdzeniem, motywacją, że Pan Bóg, który jest dobry, jest mu miłe, że modlę się tymi psalmami. Takie odkrycie kiedyś doświadczyłem, że zastanawiałem się właśnie, jak się Jezus modlił. Jezus jako prawdziwy y, człowiek urodził się jako Żyd i na pewno modlił się psalmami, więc myślę, że to jest też taka motywacja dla mnie, dla każdego, który modli się psalmami, że jak już taka szatańska pokusa, a po co się modlić brewiarzem, po co psalmami, to jest przeżytek. To sobie właśnie uświadomić to, że Jezus, Maryja, Józef też modlili się psalmami. I właśnie to są piękne, niepojęte dla nas tajemnice, że tyle wieków, tyle tysięcy lat mają psalmy, a nadal są wciąż żywe te emocje, uczucia, łaska Boża, bo Słowo Boże jest żywe. Dlatego teraz przechodzę do trzeciej części oracjo, czyli modlitwy. Panie Boże, dziękuję Ci, że w Twej mądrości zostawiłeś nam swoje słowo, że zostawiłeś nam psalmy, abyśmy się nimi modlili, chwalili Ciebie, ale też przeżywali nasze życie, nasze radości, troski i smutki z Tobą. Dziękuję Ci, Panie. Panie, proszę Cię, zmotywuj nas wszystkich, abyśmy poznawali Twoje słowo, odkrywali je dzięki Duchowi Świętemu. Amen. I teraz czwarta część kontemplacji. Oto każdy tyle, ile chce minut, tyle, ile go natchnie Duch Święty. Niech właśnie w ciszy podziękuje Bogu i y, usłucha Go. To, co chce Bóg powiedzieć do mnie. I na zakończenie podziękowanie. Panie Boże, dzięki Ci za Twoje słowo. Za każde słowo, które jest natchnione, które umacnia nas w życiu z Bogiem. Ave Maria, Papa. Jeśli chcecie, lajkujcie, subskrybujcie, przekazujcie dalej.